Znamy razem z Agatą różne historie, w których bliscy, bardzo bliscy nie akceptują. Ja zawsze będę powtarzać ten okrutny przykład i rodzice, błagam, nie róbcie niczego takiego wobec w ogóle dzieci jakichkolwiek, z jakimikolwiek problemami. Kiedy dziewczyna opowiadała o tym, że jak była mała i straciła te włosy, wracała do domu, rodzice zasłaniali okna, żeby nikt jej nie widział. Albo gdy przychodzili znajomi na imprezę, to ona była zamykana w pokoju. No jak ja o tym mówię, to po prostu mam ciary, tak? Bo to jest po prostu taki...
To jest jakaś forma maltretowania, jakiegoś sadyzmu,
Mhm.
Tak, to jest taki bagaż
to jest taki długotrwały
Przemocy psychicznej, tak.
doświadczeń. Tak, bagaż doświadczeń, to no jak masz z tym iść?
przemoc taka. No.
No tych historii jest multum, tak? Czy też historia chłopaka, który poszedł do pierwszej pracy, kładł jakąś kostkę brukową i pani właścicielka tej posesji powiedziała mu do widzenia, bardzo, bardzo brzydkich słowach w ogóle do niego to powiedziała mi, do widzenia, nie chcę, żebyś tu pracował.
Mhm.
On mówi, ale dlaczego? Bo jesteś łysy i mi się źle kojarzysz.
Mhm.
I jak taka osoba później ma, nie wiem, iść dalej przez życie, tak, do kolejnych prac, nie wiem, w korporacjach, tak, bardziej reprezentatywnych, no.
Jak znaleźć te siły, żeby umieć się obronić, to jest też bardzo trudne.
<sighs> Tak.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.